Zwróciliście kiedyś uwagę na to, co jest napisane na banknotach, polskich banknotach? Banknoty emitowane przez Narodowy Bank Polski są prawnym środkiem płatniczym w Polsce. Środkiem, nie celem. I tu jest pies pogrzebany. Czwartek drugiego tygodnia Wielkiego Postu. Dzisiaj będzie o bogaczu i Łazarzu i o tym, czy bogactwo jest grzechem, czy też nie. Zapraszam, czołóweczka, jedziemy z Ewangelią. Jazda z Ewangelią prezentuje ksiądz Paweł Broński. W Starym Testamencie jest takie zdanie, które równie dobrze mogłoby być modlitwą. Panie, spraw, abym nie był zbyt biedny, bo będę kradł, ani zbyt bogaty, bo zapomnę o Tobie. Niestety istnieje takie ryzyko, że gdy będzie nam za dobrze, to zapomnimy o Panu Bogu, uwierzymy w naszą samowystarczalność oraz w to, że miłość czy wolność możemy sobie po prostu kupić, co niestety jest wierutną bzdurą. Istnieje też ryzyko w drugą stronę, że jeśli będziemy w potrzebie, spotka nas jakiś kryzys, deficyt, a z drugiej strony dopuścimy do naszego serca lęk, że może nam nie wystarczyć, że mamy za mało i nie będziemy ch- chcieli pracować, lecz pójdziemy na skróty, czyli posuniemy się do naruszenia prawa własności, czyli posuniemy się do kradzieży, to również się to skończy przynajmniej kompromitacją, jeżeli nie wskutek złamania prawa jakimś uwięzieniem. A zatem złoty środek to chyba jest najlepsza recepta na tego typu sprawy i tak naprawdę jest tutaj zawarty cały sekret odniesienia do pieniędzy. To nie jest grzechem być człowiekiem bogatym, ale warto pamiętać o tym, o czym wspomniałem na samym początku. Dopóki traktujemy pieniądze jako środek, środek płatniczy, jako środek do celu, bo dzięki pieniądzom możemy też czynić dobro, bo dzięki pieniądzom możemy zakupić różne rzeczy dla potrzebujących, bo dzięki pieniądzom możemy zainwestować i uczynić coś wspaniałego. Ale kiedy z pieniędzy zrobimy bożka, jeżeli uczynimy z nich cel sam w sobie, no to może się okazać, że ten bożek nic nie może, że ten bożek niestety nas zawiódł i rozczarował. Przypowieść o bogaczu i Łazarzu uczy nas również, że moment śmierci, który może być dla nas bardzo nieoczekiwanym i zaskakującym wydarzeniem, powoduje zamrożenie sytuacji, że po śmierci nie da się już nic zrobić i niczego odkręcić i że warto za życia inwestować nie tylko tutaj na ziemi swoje pieniądze, ale przede wszystkim odkładać w tym niebiańskim funduszu emerytalnym, gdzie odkładać można nie pieniądze, których na tamtą drugą stronę nie zabierzemy, ale czyny płynące z miłości. I że do tego potrzeba, jakby powiedział papież Jan Paweł drugi, takiej wyobraźni miłosierdzia, takiego dostrzegania też potrzeb innych, ale też może takiej świadomości, że dobro wraca, że jeżeli, jak mówił kiedyś pewien prałat, mam, bo daję, a daję, bo mam. Że to jest jakaś taka przedziwna wymiana. Ja jak nie mam, to jadę do Kalwarii Pacławskiej, do grobu sługi Bożego Wenantego Katarzyńca, którego jego współbracia franciszkanie nazywają bratem bankomatem, dlatego że jest już wiele świadectw, począwszy od świadectwa samego Maksymiliana Marii Kolbego, który przygotowując się do druku, do wydania pierwszego numeru Rycerza Niepokalanej, został zaskoczony zmianą kursu marki ówczesnej. No i niestety zabrakło pieniędzy na druk tejże gazety, tego czasopisma i wtedy modlił się przez wstawiennictwo swojego współbrata, co do którego świętości był przekonany i rzeczywiście otrzymał niespodziankę na ołtarzu, znalazł sakiewkę pełną pieniędzy, akurat suma brakująca do wydania pierwszego numeru Rycerza Niepokalanej, a w środku karteczka właśnie dla Niepokalanej. Więc jak mi brakuje, to jadę do Kalwarii Pacławskiej i brata Bankomata, czyli Wenantego Katarzyńca, proszę, żeby mi wyprosił błogosławieństwo także w sprawach finansowych. A sam Chrystus, który jest przecież Zbawicielem świata, czyli specjalistą od szczęścia, i mam nadzieję, że to, co powiem, nie jest jakąś teologią wyzwolenia, skoro jest specjalistą od szczęścia, zatroszczy się, uwierzcie mi, także o wasze potrzeby finansowe. Ale warto mieć tę wyobraźnię miłosierdzia i nie być jak ten bogacz, choć samo bogactwo złe nie jest i grzechem również nie jest, ale dzielić się, a to powróci czasami w trójnasób, czasami nawet jeszcze hojniej. Także, kochani, miejcie otwarte serca i otwarte portfele dla tych, zwłaszcza, którzy są potrzebujący, a Pan Bóg niech wam błogosławi. Pan z wami i z duchem twoim. Niech was błogosławi Bóg Wszechmogący, Ojciec i Syn, i Duch Święty. Amen. Idźcie w pokoju Chrystusa, Bogu niech będą dzięki. I pamiętajcie też o gestach miłości, może według propozycji papieża Franciszka. Ja wam wylosuję dzisiaj kolejny gest miłości, który może być pomocą w przeżywaniu Wielkiego Postu i w uczeniu się miłości prawdziwej. Gest miłości na dzisiaj to doceniać sukcesy i talenty innych. Do zobaczenia jutro.
Lajkujcie, subskrybujcie i Faro T V.